Halo, Miko? Halo? Halo, dodzwoniłem się? E, do, cześć Miko, jak stoimy obok siebie.
Halo, halo.
Witam was serdecznie, słuchajcie, super mapę znaleźliśmy.
No a!
E, wiem, że podobno Vito nagrywał pierwszą część tej mapy, a znaleźliśmy drugą, ale popatrz, Miko, na to. Słuchaj.
Na co? Wow!
Fru. I słuchajcie, zaraz wam pokażemy, o co chodzi, ale to jest parkour po samochodach i taki genialny jeszcze, więc na razie odpalę może sobie Classic Mode, bo chyba jest jeszcze Rapid, ale to jest chyba mega szybkie, co?
A ja to pierwszy raz widzę. Serio?
Tak brzmi po nazwie, stary.
Eee, okej.
Nie wiem, zobaczmy, stary.
Wiesz, że ja to przegram.
Patrz, klikamy. I patrz teraz, stary, wszystko się porusza koło nas, widzisz?
Chcą skakać? O Jesus!
Stary, stary, a!
A!
Chyba chodzi o to, żeby zebrać te diamenty wszystkie.
Dawaj te diamenty.
Mam jeden na pięć mamy.
Moje!
Stary, uważaj, bo na sam...
O!
biegasz teraz po motorze.
Ale ja nie umiem skakać.
Yy, ja spróbuję, stary, tylko sobie...
E.
Ej, tylko uważaj. Ej, nie możesz, stary, zostaw! Ja będę pierwszy z przodu!
E. Co to jest? O, mam coś.
Ty mówisz, że nie umiesz skakać, a ty... Ej, stary, diamenta ominąłeś!
E. Gdzie był?
Patrz tutaj! Ale ominąłeś, stary, diament, no.
Seriously? A! A!
Uważaj, to jest chyba zapis w ogóle, stary, ten blok, na którym się teraz znajdujemy.
No właśnie, to jest chyba checkpoint.
Masz czwarty już?
Mam cztery na pięć.
Dobra, ja skaczę do ciebie. Okej, dobra, checkpointik jest.
Kto ma tak trzymać?
Ej, ale nam to łatwo idzie, stary, patrz.
A bo to jest przyczepa.
To jest limit z prędkości pięćdziesiąt kilometrów, nie jedziemy za szybko?
E.
Dobra, to jest ostatni chyba diament, jaki mieliśmy zebrać.
Nie, tam jest jeszcze... O kurczę! Tam jest jeszcze emerald.
O, lecimy do Bloxburga, stary, a Bloxburg przecież jest w tym.
O!
Ej, stary, chyba cię rozjechałem, sorry.
Padłem.
<laughs> Dobra, lecimy, ja teraz skaczę tam do przodu.
Tam jest emerald.
O nie, ej, mi się tam nie udało.
No Jesus, mi też nie.
Chyba Emerald kończy wszystko. Miko, będę pierwszy, dobra, lecę, lecę.
Ja chcę być pierwszy, zostaw!
No a teraz lecę na prędkości pełnej, kibicujcie oczywiście. No nie, no to trzeba skoczyć z niższej półki w ogóle.
O nie, utknąłem.
Ale zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeśli wam się podoba. My lecimy do przodu szybko, szybko. Miko, będę przed tobą.
Mi się powoli już nie podoba, bo ja nie umiem parkura.
Dobra, ja muszę stąd. Ej, ale nie no, na odcinku z basenu slime dobrze ci poszło parkour, stary.
Nie da się tam skoczyć.
Da, da się na pewno, ale może gdzieś...
No to to było łatwe akurat.
Tam było po slime'ach jeszcze, to skaczemy normalnie.
O, przecież to się nie da.
Czekaj, tu są tylko cztery kratki. To jak to zrobić? Czekaj.
No double jumpie chyba trzeba, nie?
Tak. No ja nie mogę się wybić z tego końcowego. No naprawdę dali nam taki... A może tam da się skoczyć po boku czy coś? Nie, nie da się chyba, nie? Nie ma żadnej możliwości.
No przecież to było dobrze ustawione.
O, to tutaj trzeba tutaj skoczyć.
Taka sam... Ten czy...
Dobra, ja jestem.
Gdzie?
<laughs> Dobra, nie, po prostu musisz z tamtej wys...
Mhm. No a!
Co się tak cały czas rozjeżdża, stary?
No bo mnie rozjeżdża, to kupię zielone auto.
<laughs> Pod samochody, nie skocz, stary, pod samochody, nie uczyli cię? A to jest jeszcze limit prędkości, stary, ale my chyba idziemy o wiele wolniej.
Jesus. Zdecydowanie. Patrz jakie to...
Mnie zawsze śmieszy, jak jestem na przykład w korku. Tata jak zawsze był w korku, to zawsze się śmiałem na autostradzie, że tam są limity do stu kilometrów, powiedziałem, żeby tak nie pędził aż. Dobra, skończyliśmy ten poziom.
O! Skończyłem!
Otwórzmy drugi garaż chyba. A nie, patrz, to jest o, droga B jakaś.
Próbujemy tą drogę B robić, stary.
No, jak chcesz. To zaczynamy.
Może na rapid modzie. Chodź na rapid modzie, patrz.
Nie, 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 nie.
Dobra, no to dobra, to tylko droga B. Zobaczmy. I gdzie teraz jesteśmy? O, na innej drodze jesteśmy, faktycznie. Dobra, szybko, ja już ten pierwszy diament mam, jeden na pięć.
E.
Dobra.
Aaaa!
Jestem ciekaw, ile tutaj będzie tych garaży, stare. Dobra, dwa.
Jakie garaży?
O nie, no bo to jest kilka tych garaży do, do otwarcia.
A. O, Jesus.
Dobra, dajesz, dajesz, dajesz. Będę, teraz muszę być pierwszy, bo tak jak wcześniej.
Nie, ty już byłeś.
No i co z tego?
Starczy ci tego dobrego.
Dobra, na ciężarówkę? No nie, nie udało mi się na ciężarówkę wskoczyć.
Ja nie umiem skakać.
Ale to jest mega trudne, stary, tak skakać po poruszających się samochodach.
No co to nie powiesz? Ale kupa.
Ja nigdy tak nie robiłem w życiu, stary.
No ja robiłem przecież.
To by się chyba źle skończyło, jakbym tak <laughs> zrobił w prawdziwym życiu. Dobra, teraz szybko na ten...
No ja nie umiem skakać.
Wow, ale trudno, bo ten wiatr wieje mi w oczy i po prostu muszę, wiesz.
Ale bym to szczytował.
<laughs> Ej, nie cheatuj, stary. Ja zaraz ci może też checkpoint odblokuję.
Właśnie wiem.
Zobaczymy.
Mam pół serduszka.
O nie, no tutaj nie wiem jak to... Serio? Ej, da się tutaj zginąć?
A nie, regeneruje się. To dobrze, miałem pół serduszka przez chwilę.
No właśnie, stary. Dobra. Ej, tutaj trzeba to przeskoczyć. Weź, dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj z dołu musisz, stary, patrz.
Jesus.
Z dołu.
Myślałem, że się odbije od tego dolnego.
Dobra, tu mi idzie spoko. Tutaj już nie mam żadnych problemów z tym, więc wystarczy tylko dojść do góry.
Ja nie umiem w to grać.
Pfu, dobra, mam checkpointa. Dzie- nie dziękuj, stary.
Jest checkpoint? Nie ma checkpointa.
Jest checkpoint, jest. No popatrz, jesteśmy daleko już z przodu. Teraz na policję, stary, ale chyba na policję skakać nie wolno.
A! O nie! Album diamencik.
Da się to jakoś bokiem? Tak, da się tutaj skoczyć na to. Dobra, i teraz na jakąś taką furgo... O nie, nie udało mi się na tą furgonetkę skoczyć.
Ha.
Ale tutaj tylko jeden checkpoint był, stary.
Ale to jest kupcia. Ja nie umiem skakać, oświadczam.
Dobra, jestem tutaj.
Już mnie wszystko je przejeżdża.
Patrz, jak cię przeganiam, stary. Dobra, teraz tu na ten... Na tą ciężarówkę.
Jak tu się skacze? No czy to...
Nie, to nie jest ciężarówka. Może mi się udało otworzyć, stary, w powietrzu? O, udało mi się, ale niepotrzebne mi było.
Heka.
Jak się tutaj znalazłeś tak szybko?
Nie powiem ci. O, diamencik.
O, ominąłem, to dobrze, stary. O nie, jesteś daleko. Dawaj, dawaj.
O nie.
Dobra. Dobra, jestem.
O nie.
Zebrałem kolejny emerald.
Jej, zrobiłem.
Dobra, ej, spróbujmy może w rapid modzie coś. Albo dobra, to potem, potem spróbujemy na końcu.
Wow.
Droga B, stary, zobaczymy. Eee, start.
Rage, most.
Ale to jest mega trudne, ale fajne to jest, fajne.
A!
Jestem ciekaw takich trudnych poziomów, czy tutaj będą takie mega trudne jakieś.
E.
Ale ty mnie przepychasz, to mnie denerwuje.
E.
Dobra. Okej.
Już tego się...
Ej, fajnie.
O, patrz, tam villager płynie, patrz.
Może być tu jakiś autobus szkolny.
Patrz, tam płynie.
Gdzie?
Tam, w wodzie. Tam płynie villager.
Na łódce! Ale genialnie to jest zrobione! Stary, on płynie normalnie na łódce.
No wiem, zauważyłem to.
O nie, ja nie umiem skakać, stary, też.
O, jest, jestem.
Ej, jesteś po raz pierwszy dalej ode mnie.
E.
Nie mów hop.
No nie. Dobra, jeszcze zaraz mi...
O, patrz, drugi płynie.
Odblokuj mi checkpoint.
Patrz, drugi płynie.
Ej, faktycznie to jest sztosowe! Ja, dobra, czekaj.
O, diamencik.
Weź już mi, może jakiś checkpoint znajdziesz, stary.
Haha. Nie. Specjalnie go nie kliknę. <laughs>
Kliknij mi checkpoint, stary. Trzy diamenty już masz.
Ale słyszałeś ten dźwięk?
No, tak woda, coś tak...
Słyszysz to? Ale sztos. Co to?
Co tam?
O, checkpoint.
Jest checkpoint, ale ja już jestem przy tobie. Ej, ty zebrałeś wszystkie diamenty w tej turze.
Jak to się... Nie, jeszcze dwa.
Dobra, ja muszę zebrać ten. No nie.
Gdzie tu jest diament? A tu.
Tam do góry.
Ha, mam go.
No wszystkie diamenty zebrałeś, stary.
Ha, jeszcze emerald.
Wszystkie zebrał.
Szybko. No zostaw mi go.
Ale ja skończyłem, jest, jest.
Nie, weź się.
Dobra, dru druga droga w takim razie na ten. Ale ten most jest genialny, naprawdę, ten...
Ej, ty dziwnie świecisz. Ty świecisz.
Serio?
Ty świeciłeś. Gramy.
Ale ten, ej, ale ten most jest genialny, a szczególnie ten villagery, które płyną pod spodem, pod tym mostem.
O, diamencik.
Dobra, ja biegnę do przodu, bo ja nie chcę, że...
Ale diamenty ominąłeś.
Jest, dobra, jeden diament mam teraz. Teraz ta tura jest moja.
Myślę, ta tura jest twoja, bo ja nie umiem skakać.
Hmm, to był głupi skok, teraz co zrobiłem, Miko, ale trudno.
Doskoczyłem!
Skoczyłeś tam do tamtego kolejnego diamentu na bok? Właśnie nie wiem, czy tam się da, o, da się, dobra, to ty go zbierz i teraz już nie wrócisz, chyba musisz specjalnie, stary, spaść.
Aaaa! Jesus.
Dobra. A tutaj w ogóle był... Aha, tego się nie da otworzyć niestety.
Co tam było?
Tam był... Yy... O, odpalę ci, odpalę ci tego checkpointa.
Raptor?
Więc zapraszam.
O,
Nie, tam był właśnie shulker box i myślałem, że może da się go otworzyć czy coś, wiesz?
ale ja tu też doskoczyłem.
Ale nie dało się otworzyć tego. O nie, tutaj nie, nie da się tak doskoczyć.
To była drabinka.
Serio? Ale może stąd się da doskoczyć.
Drabinka mnie zhamowała.
Ja doskoczyłem... O nie, myślałem, że z tej anteny się da doskoczyć, ale się nie da.
Ha. Za szybko jadą to, aż mnie popycha.
Dobra, stąd się... Da, da się doskoczyć z tego białego z przodu, wiesz? Na tej półpłyce, no, z tego.
Tego?
Dobra, lecimy tak.
Nie da się.
Da się, doskoczyłem.
Masz jakieś cheaty.
Ej, gdzie jest jeszcze jeden diament? Aha, tutaj. Ej, tepnąłeś się teraz!
Nie, nie tepnąłem się.
Tepnąłeś się, widziałem!
Nie tepnąłem się. Tak, kamera woda czy...
Tepnąłeś się, dobra.
Ale to jest sztos.
Mamy kolejny. Classic. Ej, construction? Co teraz? Na czym to będzie polegać?
Dawaj!
Kliknąłeś już? O lol. Ale mi coś zacięło teraz chwilowo. A coś tutaj było? Aha, to jest płytka. Taka pojedyncza droga. To jest chyba taki szybki parkour do przodu, stary, tylko.
Ale... A, wow.
Tylko że ja zginąłem.
O, diamencik!
No nie, nie możesz zebrać wszystkich diamentów, ty.
Drugi mam. Tak przez przypadek zebrałem drugi, więc...
Dobra, ja muszę... Dobra, z, z, dobra, ja muszę się szybko tutaj na prowadzenie udać. Nie mogę tutaj doskoczyć, halo. Ty doskoczyłeś?
No, łatwe.
Ej, ja nie mogę. Ale głupie, no, czekaj.
O, dobrze ci tak. Ej, ja mam teraz doskoczyć tam?
Ty zbierasz znowu wszystkie diamenty.
O kurde. Ale to jest fajne.
Co to jest? Aha, tutaj jest... Dobra.
No, jest... O nie, myślałem, że sztuję.
Diament był, zebrałem.
Dobra.
Ej, to jest za trudne dla mnie.
Okej, jestem, jestem, jestem. O, tu teraz trzeba...
No przecież tego się nie da skakać.
Tu co trzeba otworzyć jeszcze? Dobra. Ale można na szczęście wylądować na tym.
Przecież tego się... Jesus!
Ja ci otworzę drzwi, stary, w powietrzu, dawaj.
E! Czekaj, zrobię...
<laughs> Trzymam ci drzwi, trzymam, trzymam.
No przecież ja nie umiem skakać.
Dajesz. Dalej doskoczysz tutaj, stary, na, bez problemu. O, widzisz?
O, dziękuję.
Dobra, ja tutaj zebrałem piątego gema.
No zamknąłeś, zostaw to.
Zamknąłem, no, przez przypadek. Dobra, trzeba doskoczyć teraz na tę ciężarówkę. I mój emerald znowu.
A weź.
Dobra. Zobaczmy, co jest kolejnego tutaj. Ej, otwórzmy wszystkie garaże, zobaczmy, co tutaj są za rzeczy jeszcze.
A to jest fajne.
Tutaj mamy jeszcze klasik znowu.
Tunel, jak...
Klas... A, to są już same klasyki.
Nie, to jest city.
Dobra, no to odpalmy jeszcze to.
To są...
Ja bym później sobie zagrał na Rapid Modzie na moście, bo to było genialne. Ten, ma...
No, możemy.
Ten most był spoko, ale dobra, jeszcze raz klasik. Aha, dobra, czyli to jest...
No popchałeś mnie w powietrzu.
Czyli to nie są takie, to nie są takie już fajne, takie te, bo tamte były serio tak spoko przygotowane, te na moście i tak dalej, nie? A to są po prostu takie, że się wśród tego biegnie. Ale dobra, na policję tutaj. Panie policjancie, proszę mnie, ja tylko skakałem tak po prostu po tym aucie.
Proszę mnie nie aresztować.
<laughs> Proszę mnie nie aresztować, panie policjancie.
My tutaj... My tutaj do, w dobrej, wie, w dobrej wierze.
Dobra.
Coś.
O nie, ej, rozjechała mnie policja, stary.
Ej, rozwaliłem jakiś blok. Haj, dobrze.
No nie.
Idę po checkpointa. O, zlagował mnie w powietrzu.
Ja, nic mi się nie da. Dobra, ale może daj mi checkpointa tego, stary.
Proszę.
Odblokowałeś?
No.
Dobra. Ja sobie tutaj lecę dalej w takim razie. O, to jest chyba jakaś taksówka albo jakaś taka wyścigówka, ten taki żółto.
Jak się tam... O.
O nie, mi się nie udaje tutaj, dobra. Ale lecę na ten, ten. O.
O nie! Ratunku!
Fuu. Co się dzieje, Miko?
O, już nic.
Dobra, bo myślałem, że muszę cię ratować. Dobra.
No, przydało się.
Ło! Jestem, dobra. Teraz tu na to, jestem do góry.
Nie, bo ja to otworzyłem. Ty byś tego nie...
Masz checkpoint, stary.
Nie, już jestem przy tobie.
Tylko tam w środku.
No tu są drzwi.
Gdzie są drzwi? Tam trzeba do środka skoczyć, no bo tam jest diament.
Jestem. Mam.
Dobra, zebrałeś. Teraz z tego trzeba przeskoczyć. Chyba. Innej możliwości nie widzę.
No, nie da się.
Dobra, udało mi się. Co prawda z rozpędu jeszcze, ale jest. Dobra, mam emeraldzik.
To ja przecież tego...
O nie, nie mam jednego diamentu, stary. Tam widzisz, tam jest na dole, dobra.
O!
<laughs> Już jest.
Aha, skoczyłem przypadek i wziąłem.
<laughs> Skoczyłeś idealnie w tamto miejsce, gdzie nie, nie mieliśmy teoretycznie. Dobra, druga droga na tym terenie. Kurczę, jestem ciekaw, kto w sumie więcej diamentów zebrał.
No, ty pewnie.
Pewnie ty, bo nie, bo ty przecież na jedną mapie całkowicie zebrałeś wszystkie ty. Dobra.
Ja taki łatwy skok nie umiem zrobić.
A gdzie był ten diament tutaj? Tutaj był na tej mapie, tak?
Tutaj był na tej białej.
Dobra, ja szybko zbieram ten diament, który jest tutaj. I lecimy na biały, tutaj na furgonetkę.
Ja nie umiem skakać.
Ja ci już daję checkpointa. Więc możesz teraz sobie spokojnie tutaj...
O, dziękuję.
Fu! Mam kolejny diament.
Czego cię nie mogę wbić?
Czemu chciałeś mnie bić, stary? Byś mnie Byś mnie spychał jeszcze na tych, z tych samochodów, to by było mega niemiłe.
No bo mnie popychasz. Trudno. Ale byś mnie nie spychał przynajmniej.
Dobra. No nie, ja nie umiem skoczyć na ten, na ten brązowy. To by się pewnie uda za pierwszym, a nie, nie udało ci się jednak za pierwszym.
No jasne.
Dobra. Teraz na ten fioletowy.
To jest trudna gra. Tego się nie da zrobić.
Ej, nie mam, gdzieś ominąłem jeden ten, jeden diament, stary. Gdzie mogliśmy ominąć jeden diament?
Nie wiem właśnie, patrzę, ale nie widzę.
Bo...
Um.
A może jeszcze dalej gdzieś jest, tylko że gdzieś... Dobra, a może tutaj gdzieś w środku? Nie, tutaj nie ma żadnego wejścia, nie?
No chyba nie. To gdzie to może być?
Tam jest coś, stary, na tym... Jest na tym, tym samochodzie, tylko on jest z przodu.
Gdzie?
Na tym szarym, widzisz?
Ano?
Tam coś się z przodu miga, więc to znaczy, że on tam jest, tylko że po prostu specjalnie tak był postawiony, żeby... Żeby nikt nie wiedział, jak tutaj się dojść, ale ja już mam. Dobra, to zostało nam jeszcze dwie mapy i później spróbujemy jedną na rapidzie i zobaczymy.
Tunel.
Wtedy zrobimy taki ostateczny wyścig. Dobra, zobaczymy. Fu, kto pierwszy teraz będzie na końcu?
<laughs>
Siedem aż? Ale ej, ale ten tunel jest genialny.
Kurde.
Dwa mam, dwa zebrałem, Miko.
Genialny, ale ja nie umiem go.
Teraz liczymy, zobaczymy, kto więcej zbierze. Oj, tutaj, tutaj się chyba nie da, ale mi długo jakoś przyjeżdżało.
Już tam...
<laughs> Dobra. Jak, gdzie, którędy tutaj trzeba?
To dobrze chyba.
Ej, może tą prawą stroną właśnie, stary.
Nie, nie powiem ci. No ej!
O nie, ej, teraz mnie uderzyłeś!
Nie uderzyłem cię.
Uderzy... Ej, da, da się spychać, nie, nie uderzaj mnie już. Stary, nie możemy się...
Idź stąd! To moje auto!
Nie, no zostaw, biegnij tam do przodu.
No ja...
O jest, udało mi się szybko, furgonetka!
No przecież ty to...
Jest checkpoint ci zrobiłem, stary, jestem przynajmniej miły. A teraz się tepnąłeś, bo przed checkpointem jeszcze.
Ha! Nie, nie, nie tepnąłem się!
Ej, no ja nie zrzucaj mnie, stary, nie wolno!
Idź stąd! Ha! Moje diamenty!
Nie to, że się tepasz, to jeszcze mnie zrzucasz.
Nie tepnąłem się!
Tepnąłeś się, zaraz zobaczę konsolę.
Raz się tepnąłem!
Tepnąłeś się przed chwilą, bo checkpointa nie zdążyłem tak szybko.
Nie przed chwilą! Bo byłem od razu za tobą, ale mi nie wierzysz. Sprawdź konsolę!
Dobrze, jak teraz doskoczyć tutaj?
Nie wiem właśnie, to jest takie...
Doskoczyłbym dawno, gdybyś mnie nie bił. Okej, a może tak?
Tam za daleki skok chyba, no właśnie.
A, tutaj jest stary drabinka z tej strony, wiesz? Z tego niebie- zielonego trzeba.
Ja się tam doskoczyłem wcześniej.
Dobra, jest. Teraz szybko po diamencik.
Ja nie umiem skakać.
Na checkpoincik. Po drugi diamencik.
Kto to wymyślił?
No nie wiem, stary, jesteśmy parkurowcami po samochodach.
Chyba ty.
No ja też jestem, ja właśnie ja jestem gł- Dobra, i kolejny, chyba zebrałem więcej, stary, na tej mapie akurat.
Znaczy ja nie jestem. Nieprawda, bo ja. Gdzie ja jestem tu?
Nieprawda, bo ja... Dobra. Teraz po checkpoincik ostatni.
O nie, nie wiem, nie mogę skoczyć na ten zielony. Zobaczymy to teraz. No ty mnie zawsze zrzucasz z tego.
No kurde!
Dobra, jestem.
No nie.
Emeraldzik mój! Dobra, ostatnia mapa, stary, nam została.
Najgorzej.
I zobaczymy, kto wygra wyścig ten... O, główny ten taki... O, ale mi coś zacięło teraz tutaj. O nie, ale mam lagi teraz. Halo! Halo, Minecraft.
Eh.
Ja szybko!
Um, ja miałem.
Jest! Ja zebrałem. Ja, ja muszę coś wyłączyć, bo mi strasznie tutaj zacina. To jest strasznie duże, stary. Ja cię. Czemu to tak zacina?
To tam, o, wyłączaj coś, wyłączaj.
Zadzwonię tutaj na pomoc drogową. <laughs> Bo mam, mam ten telefon jeszcze. Masz ten telefon w ekwipunku?
Mam ten telefon.
<laughs> To jest MinePad Mini. Ciekawe, dobra.
Nie, mam iPad X. Ja mam Xa.
Ja mam MinePad Mini i MinePad X-a właśnie, stary. To ja mam dwa telefony.
A ja mam jednego. Nie, ty masz jeden tablet, drugi masz telefon.
No właśnie, Mine, MinePhone X i MinePad Mini mam, no.
Bo iPad. A czy... Minepax, <laughs> a nie iPad.
MinePad, dobra, jestem na tej taksówie, czy czymkolwiek to jest. Teraz na ten... No nie, stary, byliśmy tak blisko checkpointa! Ale jesteś oszust!
Ech, patrz, zrobiłem ci checkpoint.
Ja cię, jeszcze nie... Gdzie? Dobra, to ja skoczę sobie.
A czekaj, bo ja nie kliknąłem go. O właśnie już.
Dobra, to idę się rozjechać. <laughs> Dobra, jestem. A teraz na po pana policjanta trzeba wjechać. Czemu nie bij mnie, stary?
Idź sobie!
Współpracujmy. Okej, dobra.
No przecież tego się nie da skoczyć.
Jak to nie da się? To jest najłatwiejszy skok. O, thank you.
<laughs> Nie!
Tylko tutaj zauważyłem jeszcze diamencik chyba. Czy już go zebrałem?
Kliknij ten checkpoint!
Ale gdzie jest ten diamencik? A, tutaj jest jakiś diament.
O Jesus.
Tylko mi się wydaje, że jeszcze jakiś diament ominąłem, stary, gdzieś. Chociaż nie, może nie.
To nie moja wina.
Kurczę, tutaj trzeba chyba tak zrobić. No nie, no stary, nie zrzucaj mnie.
Muszę! Rywalizacja!
Dobra, teraz tutaj, na górne samochody. I zobaczmy, czy tutaj coś z górnych. Myślałem, że jakiś diament będzie tutaj do odblokowania. Ale ja lecę tak. Siu, mam diamencik. I jeszcze cztery diamenty nam zostały, stare.
Jesus, nie umiem skakać.
Ale to brzmi okropnie, jak ty tak ten...
Nie, nie umiem gadać.
Jak ty tak jesteś przyjeżdżany, stary. <laughs> Dobra, tutaj mam diament, tutaj mam emerald, ale nie mogę go zebrać.
Super.
Musimy, stary, jeszcze znaleźć trzy diamenty.
Ale gdzieś tu były?
Muszą gdzieś być. Dobra, ja sobie skoczę jeszcze raz na te samochody na górę.
Nie, tam na górze nie ma nic.
Patrz, tam jest w tym fioletowym furgonetce jest takiej.
O nie.
Ja musimy się cofnąć, stary, aż tam.
O to cofniesz się?
No, spróbuję się cofnąć, dobra. Dobra, tam jest ta fioletowa.
To dalej.
Jeszcze dwa diamenty tam zostały. Doszukaj jeszcze drugiego. Może wejść na górę. Spróbuję, musisz wejść na te, na te, te, na Iron Barsy i wejść na górę sobie, no. I zobaczymy.
Hmm.
No kurczę, tylko mnie teraz będzie wracać.
O, tam jest w tej furgonetce właśnie.
No widzę właśnie, w tamtej furgonetce jest. Ja cię to tak schowa...
Ale gdzie jeszcze?
Tak się to schowało. Nie wiem, właśnie jeszcze jeden musi gdzieś być. Ej, ten w ogóle jaki jest taki ekstra ten samochód, ten czerwony tutaj.
A tu jest!
Taki.
Na górze tam był?
Nie, tutaj w żółtym, tu. Patrz, obróć się. Tu był.
Aha. A ty jesteś tam już. A może mi właśnie z góry będzie łatwiej do się dostać.
No. Właśnie ja z góry doskoczyłem tam.
Dobra, to może mi łatwiej będzie się z góry dostać na to w sumie. Dobra, na żółty. Na ten fioletowy. Teraz jest taki...
O nie.
O nie, ja też tutaj ten. Dobra, to jeszcze raz na te... trzeba z tej góry się jednak skakać na to, bo na ten policyjny jest strasznie trudno skoczyć.
No.
O nie, mi spacja nie zadziałała teraz.
Mi też.
Daj mi ko, kto pierwszy, kto pierwszy. Dobra, trochę cię...
<laughs> Zepchnąłeś mnie.
Nie, nie zepchnąłem cię wcale. Nie, nie, nic takiego się nie działo. Nie ma żadnych dowodów, dobra. Żeby on mnie teraz tylko nie zepchnął.
To mam pomysł.
Dobra. Nie! Nie! Stary, już byłem tam bardzo blisko.
No to idź tam jeszcze raz.
Jeszcze raz idę, no ale spadam znowu cały czas. A już byłem, stary, przed tą furgonetką. No nie, było blisko, zobaczymy. A gdzie ty jesteś teraz?
Nie, yy, z tyłu.
Ty na Emeralda idziesz! O nie, ty chcesz zebrać tego Emeralda, żeby w końcu ukończyć jakiś poziom.
Nie?
<laughs> Dobra, no to zobaczymy, bo będzie, będzie trudniej, stary, teraz, jak będę sam próbował.
Nie. Ale to brzmi smutno.
Ale dobra, może mi się uda. Przynajmniej nie będziesz mi przeszkadzał.
Super.
Dobra, udało mi się. Wbijam do tej furgonetki. Dobra, i wejdź do tego Emeralda. Jak już go masz.
Tadadam!
Wbiłeś?
Tam.
Dobra, to jakiś rapid. Co, jaki rapid wybieramy?
Teraz ja się świecę. Łatwy.
Ja bym wybrał ten most, most, most na rapidzie.
Właśnie chodź to.
Dobra, to będziesz chyba szybko lecieć.
A na czym to polega?
Właśnie nie wiem. To trzeba na czas chyba jest liczone jakoś.
O, nie, to, to tak.
Stary. O lol, jak zginiesz, to nie możesz tego. Dobra, ja to na w piątce robię. Stary, nie, to się chyba...
No idź sobie.
To nie ma sensu chyba tak w ten sposób. Bo jak ktoś zginie, jedna osoba z nas zginie, to od razu zbierze nas na...
Nie umiem skakać.
No nie, kończymy to, to jest chyba na dwie osoby. Dobra, chodź, ustawimy tutaj na tym naszym samochodzie. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich różnych mapek, to możecie nam je także podsyłać na mapy szymek małpa gmail kropka com. Podsyłajcie nam swoje mapy. No i do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcinku. Ze mną był Miko, możecie bić na kanał Mika, także link w karcie i w opisie. Trzymajcie się, cześć!
Pa!